O, o, weź to do buzi, weź.
Do buzi! Weź to do buzi, weź, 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 no proszę weź to do buzi, bo za chwilę się pobrudzisz.
Weź to do buzi, weź.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Gotuj z Shebenem, kolejnym odcinku programu Gotuj z Shebenem. Dzisiaj, proszę Państwa, nietypowo absolutnie nowa seria Gotuj z Shebenem EKSPRES. Będziemy gotować potrawy błyskawiczne, ale przy tym smaczne i pożywne. Na pierwszy ogień, proszę Państwa, jajka, ale nietypowe, bo jajka e, niespodzianki. One mają w środku zabawkę, ale to tym się nie przejmujmy, nie ma to, e, nie ma z tym generalnie problemu. Czego będziemy potrzebować do, do pierwszej potrawy? Już mówię. Będzie nam potrzebne tutaj dwoje jajków, dwa jajka niespodzianki. E, no to akurat są jajka, jajka czekoladowe, ale mogą być zupełnie dowolne. Prawdziwych jajek nie, ach, nie polecam, bo na surowo spożywane mogą być źródłem salmonelli lub, te, lub też ostero, ostero, ostero innych chorób. E, dobrze, to, no co robimy? Oczywiście obieramy jajeczka, żółteczka, proszę Państwa, wyrzucamy, nie są nam, nam potrzebne. Możemy je rzucić po prostu na plac przed sklepem, gdzie kupiliśmy jajka. Jakieś dziecko znajdzie i się ucieszy. Zawsze to dobry uczynek, a jak wiadomo, dobry uczynek zawsze do nas wróci. E, no także tutaj o, rozdzielamy. O, odruch, proszę Państwa, żeby zrobić tam żółteczko, bo żółteczko, że niby ważniejsze. A to, proszę Państwa, nieprawda. Wrzucamy to po prostu do, do szklanki. Kruszymy. Możemy to zrobić palcem, możemy to zrobić czymkolwiek, czymkolwiek, czymkolwiek. Eee, no i tak, proszę Państwa. A, chyba nie powiedziałem, co będziemy robić. Kogiel mogiel. Czyli <laughs> po mazursku kogiel mogiel. O, proszę bardzo. Gnieciemy tutaj skorupki. Dolewamy wódeczki. Bo lubię, to jest akurat najtańsza wódka, jaka była w Biedronce. Kosztuje bardzo mało. Eee, naprawdę, prawdopodobnie tańszej wódki nie da się kupić. Ale proszę Państwa, no takie są założenia tego programu też, żeby było e, jak najtaniej. No i proszę Państwa, miksujemy to. Miksujemy to, możemy to zmiksować mikserem, możemy to zrobić taką o ubijaczką. Ja tutaj się do niej dostanę. Proszę bardzo. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. Chodzi o to, żeby to, to białeczko tego jajka tutaj ładnie się wymieszało z alkoholem. E, a, i w zasadzie już. Nie wygląda to może zbyt e, dostojnie, ale w smaku jest naprawdę godne. O, proszę Państwa, rewelacja. Dzisiaj wódeczka mi nie wchodzi, ale naprawdę to jest, to jest smaczne. Ech.
A, to lubię. <laughs> Wiadomo. Nie wchodzi, nie wchodzi, ale wypić zawsze <laughs> można. Nie dokończę, proszę Państwa, tego. Nie chcę się upić przed kolejną potrawą, która jest jeszcze bardziej yy, fikuśna, a przy tym bardzo prosta. Wyobraźmy sobie, że spotykamy znajomego, wchodzimy z nim do najbliższego sklepu, kupujemy małą flaszeczkę, bo nie widzieliśmy się trochę czasu, e, ale je, pojawia się problem. Mianowicie taki, że nie ma szkła. Jak sobie z tym radzimy? No oczywiście już Państwo wiedzą, już Państwo się domyślają, co zrobię. No oczywiście wyciągamy, wyciągamy żółteczko. Chodzi o to, żeby nie naruszyć tej skorupki. To jest, no to jest trudne, proszę Państwa. O, jest. Jest żółtko. I tutaj, proszę Państwa, co? Oczywiście wlewamy wódeczkę. O. I jak porządnie obraliśmy to, to nijak się tutaj nie rozlewa, tylko pozostaje w środku. To ma totalną przewagę nad zwykłymi kieliszkami, że od razu jest zagryzką. Mamy taką postać absolutną. Właściwie ideał. Wódka i zagryzka w jednym. Proszę, proszę zobaczyć teraz, co robię. Oczywiście jak są dwie osoby, to weselej, ale ja tutaj mogę to zrobić na smutno. Proszę Państwa, nie wyobrażam sobie wakacji bez takich potraw. Mm. Mm. W pojedynkę inaczej, ale plus jest taki, że zawsze starczy, przepraszam, na drugą nóżkę. O. Mm. A. A. Wiadomo. Tak nie. No więc, proszę Państwa, no takie to e, dwa proste przepisy. E, nie wiem, czy Państwo wykorzystają lub nie. Mi proszę, muszę powiedzieć, że zrobiło mi się trochę ciepło. Kopię niesamowicie. I jeszcze taki trzeci pomysł, który właściwie wpadł mi do głowy teraz. O, możemy zobaczyć, co to jest za zabawka. Kuźwa. Eee, że po prostu robimy takie niespodzianki. O, takie. I proszę zobaczyć, możemy to zamknąć. Odłożyć sobie w jakieś miejsce, że nie wiadomo gdzie jest. O, na przykład o, w kieszeni.
I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że jestem w miejscu, gdzie, gdzie w ogóle nie ma monopolowego, jest noc, ciemno, zimno, beznadziejnie. Generalnie jak na Tarchominie. No i teraz, proszę Państwa, myślimy sobie, kurde, co by tu robić, co by tu robić? Zadzwonię do kumpla, ale zaraz, zaraz, znajduję tutaj w kieszeni naszą niespodziankę. Otwieram, pyk i jest dobrze. No, to tyle chciałem, proszę Państwa, w ramach Gotuj z Shebenem EKSPRES, pierwszego odcinka, e, odcinku. Zapraszam na resztę. Będziemy widzieć się mniej więcej co tydzień, także e, do pożygania. No, smacznego.